Dar życia od Boga nam dany, a ręką rolnika wypracowany. Musimy szanować ten chleb powszedni, bo to jest nasz pokarm codzienny. Prośmy więc Boga, by na całym świecie nikt nie głodował, a szczególnie dzieci.
Panie Gospodarzu, przyjmij ten dorodny bochen chleba z tegorocznych zbiorów żareckich, symbol życia i trudu rolniczego.
Podziel go równo i sprawiedliwie, aby w naszej gminie dla każdego głodnego nie brakło chleba powszedniego. Podziel go tak, jak na gospodarza tej gminy przystało. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Od ponad roku nie mieliśmy okazji się spotykać ze względu na pandemię, ale dzisiaj możemy wspólnie świętować. Możemy podtrzymywać tą piękną staropolską tradycję święta plonów ziemi. Drodzy Państwo, jadąc tutaj, taka refleksja, jadąc tutaj, na próżno wypatrywałem skowronków nad łanami zbóż, na próżno wypatrywałem, tak jak to dawno było, kolejki przy młockarniach. No niestety rzeczywistość jest zupełnie inna. Zmieniły się czasy, tych rolników jest coraz mniej, ale cieszę się, że starostowie dzisiaj to młodzi ludzie, którzy rokują na to, że to rolnictwo będzie powracać również w nasze strony. Moi drodzy, kiedyś przy każdym domu był zagon pola, były zwierzątka, niepotrzebne były pojemniki na bioodpady, bo były biokury, które po prostu wszystko, co zostało ze stołu, było spożytkowane. I dzisiaj szanujmy tą ogromną pracę rolników i szanujmy chleb. Ja pamiętam, jak moja babcia w dzieciństwie, gdy jakikolwiek kawałeczek chleba upadł na ziemię, to podnosiła i całowała.